Wcale nie tajna grupa przedstawia Biały Kruk autorstwa iwerczii. Akt pierwszy, część trzecia. Ulewa szalejąca nocy dnia poprzedniego poszła w niepamięć. Teraz słońce świeciło wysoko na horyzoncie, wprowadzając wszystkich w dobry nastrój, nie przykryte nawet najmniejszą chmurką, a ptaki wyłoniły się ze swoich kryjówek, racząc wszystkich przepięknymi trelami. Ogrody okalające zamek w Beauclair, przepięknej stolicy Toussaint, mieniły się wszystkimi kolorami tęczy, zapraszając każdego, by zatrzymał się w nich choć na chwilę. Pąki niedorosłych jeszcze kwiatów chowały się wstydliwie pomiędzy liśćmi bujnych, jaskrawo-zielonych krzewów, a pojedyncze, dziko rosnące roślinki, stokrotki czy niezapominajki, majaczyły między źdźbłami starannie wyhodowanej trawy i niektórymi wnykami pomiędzy idealnie wyciosanymi kamieniami dróżki prowadzącej w głąb ogrodów. Sceneria wyglądała jak gdyby wyjęta z cudownej bajki, wzruszała, chwytała za serce. Toussaint wszak nie bez kozery nazywane było przez większość ksiąstewkiem jak z baśni, a jego mieszkańców wiecznie podpitymi i roześmianymi. Założenia te tamtego dnia wydawały się współgrać z prawdą. Wszyscy bowiem, którzy zaproszeni zostali do ogrodów pałacowych, rechotali głośno, zagłuszając wesoły świergot ptaków i popijali wino z pięknych, wystawnych pucharów, mieniących się w promieniach słońca. Mieszkańcy wydawali się zupełnie zapomnieć o niedawnych atakach bestii mordującej bestialsko dawnych rycerzy bajkowego ksiąstewka. Zajęci byli zabawą w ogrodach pałacowych i przygotowaniami do nadchodzącego turnieju rycerskiego. Niedługo jednak ich spokój miał być zachwiany i rozerwany na strzępy, niczym surowe mięso rozrywane jest przez stado wilków. Dosłownie. Rosalie kręciła się tylko po krętych dróżkach, wzdychając przeciągle i popijając wino, które ktoś wepchnął jej do rąk, gdy tylko weszła. Nie brała udziału w konkurencjach wymyślonych przez księżną, nie szukała wskazówek pozostawionych przez Miltona. Po prostu cieszyła się dobrym alkoholem i miłym widokiem, jakim raczyły ją ogrody. Jedynie upał, który potęgowała jej czarna suknia, przeszkadzał jej nieco, co starała się ignorować, chłodząc się zimnym trunkiem. Jej myśli cały czas zajmowane były przez jej młodszego brata. Nie rozmyślała jednak o morderstwach, których się dopuścił, a o dawnych czasach. Zastanawiała się, jak wygląda teraz. Nie widzieli się wszak szmat czasu. Czy rozpoznałabym go teraz? Zapytała samą siebie, gdy jedno z rozkrzyczanych dzieci wbiegło w jej nogi. Uśmiechnęła się do niego, wampirzym zwyczajem z zaciśniętymi wargami i wbiła wzrok w majestatyczne krzewy rozciągające się przed nią.
Wydawało jej się, że buzia, podobna do tej jego, mignęła jej gdzieś w tłumie. Wtedy zrozumiała, jak bardzo tęskniła za bratem. Panienka wybaczy, wywrzeszczało dziecko, zapluwając się przy tym. Kobieta skinęła tylko głową, zbywając malucha, który uciekł już dawno, goniony przez swoich przyjaciół. Kiedy zobaczyła wśród gości czuprynę upstrzoną białymi włosami, wiedziała, że jej się nie wydawało. Zaczęła iść powoli w kierunku, w którym go dojrzała. Nie był tu bez powodu. Kielich z winem zgubiła nawet nie wiedząc kiedy. Przyspieszyła. Ktoś krzyknął za nią, ktoś obraził, gdy przypadkiem go trąciła, biegnąc już wtedy, a kto inny rzucił w jej stronę marnym flirtem. Zignorowała wszystko, chcąc dowiedzieć się, co Wiedźmin robi na zabawie. Czuła, że coś złego miało się wydarzyć. Nie podobało jej się to. Dostrzegła księżną ze zdartą suknią, która krzyczała coś przerażona. Widziała przejęcie goszczące także na twarzy Riva. Władczyni i Wiedźmin rozdzielili się po chwili. Anarietta rzuciła się biegiem po jednej z kamiennych ścieżek, a Geralt popędził w stronę białego wierzchowca, gonionego przez grupę szlachciców. Rosalie zatrzymała się, wbijając przyćmiony intensywnymi myślami wzrok w zwierzę. Crespi, Dulac, Delacroix należeli przed laty do jednej drużyny rycerskiej, pomyślała, przyglądając się, jak koń wierzga i prycha gwałtownie, widząc goniących go ludzi. Milton jest ostatnim żyjącym jeszcze członkiem tejże drużyny, dodała bezgłośnie, marszcząc brwi. On jest następną ofiarą Dettlaffa. Zrozumiawszy to, przyspieszyła ponownie, biegnąc już niemal w stronę kamiennej dróżki, na której zniknęła księżna. Nie uszła daleko. Po chwili biegu zatrzymała się ponownie, zdziwiona. Oniemiała. Jej twarz spowijał cień przerażenia, tak obcego jej uczucia. Dostrzegła w tłumie czarne włosy, mignęły jej tylko na ułamek sekundy, ale wiedziała, że to on, czuła go. Rozproszył się w czerwoną mgłę, która spowiła trawę, by po chwili ulecieć wraz z chłodnym wiatrem, czego nikt wydawał się nie zauważyć. Dettlaff! Krzyknęła w akcie desperacji. Zanim zdążył odlecieć, targany wichrem, usłyszał wrzask siostry. Chciał zawrócić. Czuł jednak, że już nie mógł, że już na to za późno. Straciła go z oczu. Rozejrzała się dookoła, by także po chwili rozpłynąć się, niezauważona przez nikogo, i pofrunąć zaraz za nim. Jeden z jej gustownych kolczyków, potrząśnięty zbytnio, gdy zmieniała postać, upadł ze świstem na ciosane kamienne bloki i poturlał się między eksponujące się dumnie stokrotki i okrył szczelnie ich liśćmi.
Rosalie, nawet jeżeli to zauważyła, to zignorowała to zupełnie, pochłonięta całkowicie pościgiem za swoim bratem. Wiatr szumiał jej w uszach, powodując świdrujący ból w skroniach, a wymijane ptaki zaczęły drażnić swoim świergotem. Starała się mimo to jednak utrzymać prędkość, a nawet przyspieszyć, by zapobiec kolejnej tragedii. Nie musiała lecieć długo. Po zaledwie kilku minutach szybowania między nieznośnymi ptakami dojrzała ciemną sylwetkę zakręcającą za rogiem jednej z pałacowych szklarni. Natychmiast zniżyła lot i zamieniając się na powrót w swoją ludzką formę, wpadła z impetem w jedną ze szklanych ścian, powodując głośny huk i zgrzyt tłuczonego szkła. Drobinki zniszczonej szklarni zaplamiły się jej szkarłatną krwią, a sama kobieta nie ruszała się przez chwilę, przez co wydawać się mogło, że nie żyje. Po chwili, ku zdziwieniu rycerza mającego być kolejną ofiarą, wampirzyca podniosła się powoli, zastękała, otrzepała suknię ze szkła i kurzu i wyrównała ubrudzone mankiety. Zakleła siarczyście, powodując jeszcze większe zdziwienie Miltona. Dettlaff zmarszczył tylko brwi, starając się stłumić w sobie ekscytację widokiem siostry. Milczał, obdarzając Rosalie przelotnym spojrzeniem. Wybaczcie, panowie, nie zdążyłam wyhamować w porę. Podjęła czarnowłosa, przyjmując już zwykły dla siebie obojętny wyraz twarzy. Miarowy stukot równie czarnych jak i suknia szpilek rozległ się echem, przecinając głuchą ciszę, jaka nastała. Rycerz skulił się w sobie, przerażony, pojękując tylko co jakiś czas. Nie przywitasz się z siostrą? Swoje kroki skierowała w stronę młodszego brata, który założył tylko ręce na piersi. Objęła go szczelnie, gładząc drobną dłonią jego plecy, a swoją głowę oparła na jego torsie. Wampir odpowiedział natychmiast, także przytulając kobietę do siebie. Braciszku, wyszeptała, odklejając się wreszcie od niego, ujęła jego twarz w dłonie i pogładziła kciukiem jego szorstki policzek. Wydoroślałeś. Tęskniłam, bardzo tęskniłam. Na jej usta wpełzł szeroki uśmiech. Nie przejmowała się już tym, że obnażyła kły, ani tym, że w rogu szklarni leżał przerażony Milton, nie mogący ruszyć się ze strachu. Ja też, odparł, także unosząc kąciki swoich ust. Przez dziurę w ścianie wleciało przenikliwe zimno, targane nieznośnym wiatrem. Włosy kobiety rozlały się po jej brudnych ramionach i musnęły kilkakrotnie twarz Dettlaffa.
Ty natomiast nie zmieniłaś się ani trochę, odpowiedział, przyglądając się jej uważnie. Gdybym powiedział, że nie mam pojęcia, dlaczego tu przyjechałaś, skłamałbym. Zawsze byłaś dobrze poinformowana o wszystkim, co dzieje się w świecie. Dodał, pochmurniejąc jakby. Rosalie ściągnęła brwi w zatroskaniu, odwróciła się do niego plecami. Nie mogę pozwolić ci zabić tego człowieka, Detlafie. Mruknęła, spuszczając głowę. Milton tymczasem próbował wyczołgać się przez dziurę w ścianie. Wiesz, że cię nie zabiję, ale nie pozwolę też, by doszło do kolejnego morderstwa. Jeżeli będziemy musieli podjąć walkę, będę z tobą walczyć. Ale żeby umarł on, wskazała na rycerza, będę musiała umrzeć ja. Wybacz, wyszeptała. Wampir westchnął żałośnie i podszedł do siostry, kładąc dłoń na jej ramieniu. Pozwól sobie pomóc. Regis tu jest. Wspólnie możemy rozwiązać twój problem. Po prostu pójdź ze mną. Odsunęła się i wyciągnęła rękę w jego stronę. Patrzyła na niego smutnym wzrokiem, licząc, że przyjmie propozycję i razem odlecą w stronę krypty jej przyjaciela. Rosalie, ja... Nie dokończył. Nie było mu dane. Do szklarni bowiem wpadł wiedźmin, którego miecz lśnił złowrogo, przecinając szybko powietrze. Runy na klindze połyskiwały, budząc grozę, a sam Geralt dyszał, przybierając tak typową dla niego minę, prezentującą groźny wyraz twarzy, powodujący lęk i ból w stawach każdego człowieka. Detlaf natychmiast zdematerializował się, ulatując przez dziurę pod postacią mgły. W oddali rozgrzmiał przeraźliwy ryk kruków, które, wydawać się mogło, naśmiewały się z czarnowłosej wampirzycy stojącej w skąpo oświetlającym ją świetle zachodzącego słońca. Geralt nie zauważył go, zaślepiony chęcią uratowania Peyrak Peyrana i przekonaniem, że to Rosalie jest mu wrogiem. Co ty tu robisz? Zapytała, obnażając kły. Riff nie przeląkł się jednak tym widokiem i zamłynkował mieczem, tnąc powietrze. Co tu robisz? Powtórzyła pytanie, a jej twarz zaczęła wykrzywiać się nienaturalnie, zamieniając w coś na wzór szczurzego ryjka. W coś o wiele bardziej przerażającego od szczurzego ryjka. Syknęła ostrzegawczo, gdy Wiedźmin postąpił krok w jej stronę. Rycerz żyje. Po co w tobie tyle niepotrzebnej agresji?
Paznokcie jej dłoni zaczęły wydłużać się, przybierając dziwny, podłużny kształt. Ponownie syknęła, niczym kocica broniąca swojego terytorium. Niepotrzebnej, powtórzyła, marszcząc dziwnie usta. Czarne ślepia łypały na niego z widocznymi ognikami wściekłości tańczącymi w rozpalonych złością tęczówkach. Rycerz żyje i ma się dobrze. Prawda, panie rycerzu? Rzuciła tym razem w stronę Miltona, dalej próbującego wypełzać przez dziurę w ścianie. Nie odpowiedział. Po co więc przerywasz mi rozmowę? Przerywasz w pół słowa, niechciany i nieproszony o przyjście. Ostrzegałam cię, Wiedźminie. Ostrzegałam, że gdy spotkamy się następnym razem, będziesz mi bardziej wrogiem, aniżeli sprzymierzeńcem. Nie myliłam się, bo oto jesteś tutaj, przede mną, i przybierasz jedną ze swoich groźnych min, udając, że robi to na mnie jakiekolwiek, choćby znikome wrażenie. Myśląc, że oto ujmujesz sprawcę zbrodni, podczas gdy jedyne, co udało ci się osiągnąć. Ciągnęła, a jej głos zmieniał się coraz bardziej, robił się z każdą chwilą zimniejszy, ostrzejszy, bardziej metaliczny. To przepędzić prawdziwego sprawcę. Uciekł. Nie dostaniesz szansy zrobienia z siebie bohatera. Zniszczyłeś ostatnią, bezkrwawą szansę na zaprzestanie morderstw. Zacząłeś piekło. Ostatnie słowa, które uleciały z jej ust, brzmiały jak dziki chrzęst metalu ocieranego o papier ścierny. Powietrze w szklarni tężało coraz bardziej. Gniew kobiety stał się lepki, namacalny. Przyklejał się do ubrania i twarzy Wiedźmina, potęgując w nim obawy, których nie potrafił się wyzbyć. A ona z każdą chwilą coraz bardziej traciła panowanie nad tymże gniewem. Czuła, jak wyślizgują się jej wodze z rąk. Czuła, jak gorąco podchodzi do twarzy, mimo dość zimnego wieczora. Idź stąd, póki jeszcze mam nad sobą kontrolę! Krzyknęła, mrużąc mocno oczy. Idź stąd i zabierz tego rycerza! Idź! Ryknęła. Szyby szklarni opadły z hukiem na podłogę, tworząc na ziemi kryształową miazgę. Geralt, odepchnięty nagłym rykiem wampirzycy, opadł na plecy, gubiąc gdzieś po drodze swój miecz, który ugrzązł w kupie zbitych odłamków szyb. Milton zdążył wyczołgać się już ze szklarni i biegł już teraz w stronę pałacu, kuśtykając i potykając się co chwilę. Riff nie zamierzał jednak wykonać jej prośby. Odnalazł dłonią rękojeść swojego oręża i podniósł się jednym susem na nogi, zmierzając na nią szarżą.
Potwora syknęła ponownie, groźniej, bardziej potępieńczo i uchyliła się jednym susem od klingi, która przeleciała cal od jej trupio bladej twarzy. Nie zawahała się nawet sekundy, uderzyła niemal od razu, próbując ściągnąć go ostrymi niczym brzytwa pazurami. Sparował i jęknął od mocy zderzenia wampirzych szponów z metalem jego miecza. Cofnął się, napierając na jedną ze ścian i zaklął, przypięty do muru. Niespodziewanie wampirzyca postąpiła krok za siebie, opuszczając mieniące się w świetle księżyca pazury. Napytasz sobie biedy, Wiedźminie. Napytasz sobie biedy tym śledztwem, wysyczała. Białowłosy skorzystał z sytuacji, że odsłoniła się, nie przyjęła postawy obronnej i wbił srebrną klingę szybkim pchnięciem tuż pod jej mostkiem, aż po rękojeść. Zacharczała i spluła się szkarłatną krwią, łapiąc go za dłonie, ciągle ściskające kurczowo uchwyt broni. I pociągnęła je głębiej, wpychając głowicę i jelec w swój tułów, patrząc mu głęboko w oczy. Słyszał trzask rwanych ścięgien i mlaskanie urywanych mięśni, rozwalanych płuc i ciągle bijącego serca, które powinno dawno przestać bić, zastygnąć w martwym bezruchu. Jego twarz oblały rozbryzgi posoki, odznaczające się mocno na jego bladej ze strachu twarzy. Poczuł ciepło wnętrzności kobiety, oplatające jego dłonie, tkwiące w jej żywym ciele, które żywe być nie powinno. Ona tylko zaczęła się cofać, a miecz, skrzecząc brzydko, mlaskając i rechocząc, wychodził z jej piersi. Po prostu cofała się. Powoli, patrząc mu prosto w oczy. A gdy już cały brzeszczot, splamiony teraz ciemną krwią, wyszedł z jej tułowia, mięśnie zamlaskały znowu, zrastając się powoli. Sapnęła i splunęła gdzieś na ziemię, plamiąc kryształową miazgę szkarłatem. Wiedźmin nie zastygł w przerażeniu. Mógł ruszać się dalej. Nie ruszał się jednak, ustawiając się w pozycji obronnej. Klingę trzymał na krzyż, by odbić możliwy atak. Ona nie zaatakowała jednak. Patrzyła tylko czarnymi ślepiami. I nie mrugała. Zauważył to dopiero wtedy. Nie mrugała ani teraz, ani wcześniej. Stała i patrzyła martwym wzrokiem. Oczy miała wodniste, jakby zamglone i przykryte błoną. A potem zniknęła. Po prostu zniknęła. Bez żadnych sztuczek.
Riff ścisnął mocniej trzonek miecza i podszedł kilka kroków przed siebie, na ugiętych lekko kolanach, gotowych do szybkiego skoku bądź przewrotu. Tego jednego nie mógł jednak się spodziewać. Potwora zmaterializowała się zaraz za jego plecami, chcąc ugodzić go śmiertelnie pazurami w krzyże. Zamiast tego usłyszał jedynie kolejny skrzek rozrywanych mięśni i ciche złorzeczenie wampirzycy. Odwrócił się gwałtownie. Wielce zdziwiony był, gdy miast obrzydliwie ostrych szponów wbitych w lędźwie dojrzał szpakowatą głowę Regisa i poczuł charakterystyczny zapach mieszanki ziół, szałwi, sporyżu i anyżku. Prosiłam, byś nie wychodził z krypty. Geralt zobaczył, jak drobna dłoń tężeje i zastyga wyciągana z torsu wampira. Pazury zaczęły chować się powoli, a twarz, podobna do szczurzego ryjka, zmieniała się na powrót w nieco zbyt chudą, poważną i obojętną twarz Rosalie van der Eretein. W znudzone, przeciętnie wyglądające lico nilfgaardzkiej arystokratki. Prosiłam, wysyczała, znowu niczym kotka broniąca swoich kociąt. Moi pośrednicy donieśli mi już o tym, co tutaj miało miejsce. Musiałem zainterweniować, zanim roznieślibyście sam pałac księżnej Anarietty, podjął Cyrulik, otrzepując szarawą szatę. Jak widzę, w samą porę. Nie przemyślałaś, zdaje mi się, tego, co chciałaś przed chwilą zrobić. Nie poznaję cię, moja droga. Zawsze byłaś opanowana i spokojna. Skąd w tobie tyle niepotrzebnej agresji? Zapytał, a twarz kobiety zadrżała ledwo widocznie. Kolejne morderstwo nie pomogłoby w niczym. Ponadto Geralt to przyjaciel, dodał z dużym naciskiem na ostatnie słowo. Gdyby ktoś zakradł się tego wieczora do ogrodów pałacowych, gdyby ukrył się za jednym z drzew okalających królewskie szklarnie i wyjrzał zza niego prosto na zniszczoną doszczętnie plantację pomidorków, zatopioną zupełnie w kryształowej miazdze skruszonych ścian, dojrzałby kobietę o spokojnym wyrazie twarzy, a mimo tego całkowicie zdziwionej, Wiedźmina, od którego owa kobieta była niższa tylko o kilka cali, którego mina była nietęga, i mężczyznę z włosami pokrytymi postarzającą go siwizną, od którego bił mdlący odór mieszanki ziołowej, szałwi, sporyżu i anyżku. I usłyszałby, jak rozmawiają, jak kobieta syczy złowrogo, nieufna, nieprzekonana, jak Wiedźmin odpowiada, starając się udowodnić o swoich przyjaznych zamiarach, jak siwowłosy mężczyzna śmierdzący apteką opowiada spokojnym głosem, jak tłumaczy i wyjaśnia, jak razem z Wiedźminem udaje mu się przekonać kobietę o tym, że Wiedźmin nie jest wrogiem. Ale nikt nie miał prawa tego usłyszeć, bowiem wszyscy goście uciekli z zabawy już dawno, w przestrachu, gdy tylko przerażony Milton dotarł do serca pałacowych ogrodów.
Ludzie więc w przestrachu bali zapuścić się w stronę zniszczonej szklarni, w stronę zakopanej pod odłamkami szkła plantacji pomidorów. I, wyjaśnił spokojnie Regis, to bardzo, bardzo dobrze.